Adixu, Adixu, bo jest sprawa.
No.
Szukałeś ostatnio sekretów w nowym update, czy nie?
Jaka?
No bo jak wiesz, dodali czołgi i trzeba będzie znowu sprawdzić, no to nie wiedziałeś?
No nie, no ja takim sekretowcem nie jestem. Czekaj, co?
Patrz.
Jak? Co jest? Ty, czołg jest w grze.
<laughs> No, dodali czołgi.
On strzela na przykład, czy nie?
A bo ty nie nagrywałeś ze mną odcinka z przeglądu.
No nie.
Więc dawaj, siadaj na lufę, bo nie mogłeś być. Więc możesz też sterować sobie lufą.
O kurde, co jest?
No dawaj, steruj prawo, lewo. Ja byś jeździł.
A, nie mogę właśnie. A, mogę, o kurde.
No jak? <laughs> No, więc też możesz sobie strzelać i dzisiaj będziemy sprawdzali wszystkie sekrety związane z czołgami, jakie są możliwe i także sprawdzimy, czy ten patyk może jest do czołgu.
Co jest? O kurde. Ej, właśnie, no.
No bo kurczę, jest cały czas ten patyk jest po prostu i do czego on jest. Więc teraz tak, jak się brało tego patyka? Pamiętasz czy nie pamiętasz?
No pamiętam mniej więcej chyba.
Chyba. <laughs> Dobra, ja też jeszcze chyba pamiętam. Dobra, jesteśmy...
No ale ciekawe ten czołg zrobili.
Dobra, dawaj, sklepik.
Dobra.
Tylko tak, gdzie teraz jest sklep? On był chyba gdzieś na górze, co? Nie. Gdzie jest sklep? On za każdym razem miesza wszystkie domki. Dobra. <laughs> Nie, nie strzelaj we mnie!
No i strzelamy!
Nie, nie strzelaj we mnie. Nie, zostaw mnie. <laughs> Dobra. Ty, drogi widzu, ustrzel łapkę w górę, dobra? Dobra, bierzemy i sprawdzimy tego patyka. Jak nie sprawdzimy umiejętności czołga, w ogóle co czołg potrafi, jak się rozpędza szybko. Wyścigi czołgów zrobimy jeszcze. Ej, to trzeba będzie to wszystko sprawdzić.
Chyba jakiś szybki nie jest, przecież nie wiem.
Adixu, dawaj. Gdzie? Tu. Dawaj, czołgiem do mnie.
Dobra, czekaj.
Dobra, sprawdzimy go jeszcze na max 200. Dobra, mamy. Jest szybki, zobacz jak zasuwa. Siu i tu na dół.
Ej, co jest, ty? Ale jaki przyczepny jest w ogóle. A w sensie jeździ na gąsienicach, a nie na oponach.
No, ale jeszcze... No, dobra. I tu mamy patyk. I czy patyk do czego służy przy tym czołgu? Halo, abracadabra czołgu?
Może jednak jakieś moce specjalne zyska.
Nie wiem. Dobra. Ale to chyba nic nie daje. No, dawaj.
To chyba nie.
Trzeba, żeby teraz jak piorun walnął? <laughs> W ciebie? Bo trzymasz to na czołgu.
Jednak jakiś czołg elektryczny się robi, strzelając jakimiś tymi.
Ej, dobra, zrobimy wyścigi, dobra? Dawaj. Który czołg jest w ogóle szybszy?
Dobra. A bo są dwa.
Bo ty masz, ja ci tu chyba ustawiłem, nie wiem, prędkość 200, ale nie wiem, czy będziesz miał tu prędkość 200. Zobacz, czy masz.
To chyba tak nie działa właśnie, wiesz?
Nie? Kurczę, szkoda.
Czekaj.
A, to zresp tego sam.
Chyba tak nie działa raczej.
<laughs>
Czekaj, to masz ten... O, dobra, mam.
Dobra, i powiedz jaki ten, jaką prędkość możesz maksymalną ustawić?
Znaczy aha, dobra, maksymalną 55.
Dobra, 55, dobra. Oj, 55.
O, ty się rozpędzasz szybko.
Dobra, gotowy. Ja w ogóle mam lepszy, widzisz? Mam z działkiem jeszcze.
Właśnie widzę.
<laughs> No, dobra. Jesteś gotowy?
Jestem.
Jak będzie na zegarku 56, to jedziemy. Dobra. Nara.
O!
Kurde, no i pod koniec wygrałeś ze mną.
Ty, to normalnie jestem szybszy. Jestem szybszy.
Właśnie widzę.
Jestem szybszy, cię odstawiam. Co jest? Ten czołg jest lepszy.
Dobra, gościu, dostajesz strzała w tym momencie.
Teraz patrz to. Ej, ty, te czołgi się... Ty, zobacz, one mogą przejechać przez siebie. Dobra.
Co? Nie, nie mogą.
Weź na czołówkę lecimy.
<chuckles> Przecież twój czołg to jest jakiś 10 razy masywniejszy.
Na czołóweczkę. O, no, ale no to wiesz, do tyłu trochę. Oj. Co ja zrobiłem? <gasps> Jakie triki.
Dobra, czekaj.
Dobra, na czołówę czołgami.
Dobra, no jestem z tyłu. Dobra, dawaj.
Zobaczymy, co się stanie z czołgami, jak będę na czołówę. Dobra. Dobra, i dawaj.
Żebyśmy trafili tylko.
Nie, tylko odskakuję.
Co ale odrzuciło?
Poczekaj, jak to jeszcze było? Bo to było coś takiego z karetką, patrz, że koniem. Masz ten czołg? Zostaw tego czołga sobie, no.
No, mam.
Sprawdzimy teraz.
Aha.
A zejdź z konia, znaczy z czołga.
Nie, chyba... Czekaj, no.
Nie, a tu? Ty, bo można tu siadać jeszcze z tyłu. Czemu nie mogę usiąść jako pasażer? Znaczy jako...
No.
Gdzie jest? A tu jest driver. Ty, nie mogę jako driver usiąść, co jest?
Czemu?
Bo driver jest niżej niż koń. Co jest? Widzisz?
<chuckles> A poczekaj, bo driver jest gdzieś...
Mogę jako gunner i skacz jako gunner, no.
A, no.
Albo mogę tu z tyłu usiąść. <laughs> Ale nie, nic się nie dzieje. Ale ten, a weź tutaj konia i sprawdzimy na tym czołgu.
Czekaj, tylko podjadę sobie.
Bo tu driver jest dużo wyżej.
Czekaj, gdzie jest koń?
No, dawaj. Dawaj, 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 konia, wiesz!
Dobra, no.
Jeździ koniem po czołgu.
Też na genera daję.
Ojejku. I widzowie, napiszcie w komentarzu, czy u was też jest tak gorąco. A na drivera? Zobacz tu na drivera, tu jest driver. Driver też jest nisko. Ale podskocz tutaj na ten, na działko.
No.
O.
O, dałem na działko na chwilę.
Nie, <laughs> na razie jeździć. Można tylko... No, o. Nie no, myślałem, że coś będzie, ale no ten czołg, jak ci się podoba ten czołg? Dawaj w ogóle na działko wejdź na nim.
Znaczy on jest ogólnie raczej lepszy, znaczy no to jest normalne, że jest lepszy niż ten zwykły.
Bez konia, zobacz, patrz.
Wiem, widzę.
I możesz jeszcze strzelać tym drugim, jak chcesz.
Ja to... O kurde, ty, czekaj, ale... Nie mogę tego trafić, że...
Będziesz to musiał bardziej wejść, bo tym nie można celować, co nie?
O!
Tym nie można celować.
No.
To wsiądź na działko to duże.
Poczekaj.
No, patrz, wsiadasz na to duże działko, tak, sterujesz sobie i możesz strzelać tym i tym.
No. A, dobra, no.
Tym i tym strzelaj.
A, czekaj, a no, tylko się problem, bo jakby ja klikam w to, jakby przyciski są w innych miejscach niż się pokazuje, wiesz?
Tak?
No. Chyba, że stoisz w miejscu, wtedy jest normalnie.
A. No to ciekawe.
O, jedziesz na przykład i teraz muszę na przykład, wiesz, jakby wyżej klikać.
<laughs>
Muszę zgadać, gdzie jest przycisk.
O nie, to śmieszne, ciekawe, nie sądziłem, że tak będzie, dobra.
No, coś tutaj średnio to im ten.
Dobra, ja mam speeda 200. Ładnie co na speedzie 200 zasuwa.
No ale ogólnie jest taki, lepiej wygląda niż ten podstawowy nawet.
No, ten to taki, wiesz, jeszcze kamuflaż, ten taki...
Taki, no, taki solidny jest, nie?
I w powodzie. No zasuwa, zasuwa. Je w ogóle...
Nie, ale tak szczerze, ja nie sądziłem, że te czołgi będą aż takie szybkie.
No bo to na speedzie 200, to te wszystkie są takie konkretne. Ale nie, jeszcze chciałem sprawdzić na przykład...
Oj. <chuckles> Co?
Ty! Pato!
Ej.
To jest siedzenie. Teraz koniem!
Aha, bo to jest tylko ten. <gasps> O, to czekaj, dobra, mam.
Konia, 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 no. Bo jak ja to zniknął, no i dawaj koniem. Co się stało?
<gasps> Dobra, czyli to dalej działa jak chcę, tylko no nie aż tak. Ale dalej go jakby wywróciło.
Okej, czy go postawiło? Ej, a tu co się stanie? Ty, pa! Zobacz to! Widziałeś to?
Kurde.
Możemy go zakamuflować, patrz.
<chuckles> Nie, nie, no właśnie.
Musiałby dać lufę na dół. Weź lufę, daj na dół. Daj lufę na dół.
Czekaj. Już idę, tylko zablokowałem, dobra, no.
Siadaj lufę na dół.
Gdzie to jest? O, czekaj. Nie jestem na tym. Boże, ale to jest. Bo to nic nie widzę pod tą wodą.
Nie, nie jesteś na tym. O, jesteś już.
O, dobra.
Lufa na dół. I zobacz, mamy kamuflaż, nikt nie widzi.
Dobra, no, dałem.
I na przykład atakują nas.
<chuckles>
Dobra, wyjeżdżamy. <laughs> Czaisz to? Normalny.
Ty, a nie, dobra, bo ta lufa nie ma kolizji chyba, nie?
Ale... To?
Ona jakby, ta lufa nie ma kolizji, w sensie ona przenika normalnie, co nie?
No zobacz, no patrz na to. Nie wiem, dla mnie?
Nie no.
A wsiadaj ty do czołgu.
Czekaj, to kierowca, dobra, no jestem.
Jako kierowca. I wyjeżdżaj. I atakujemy!
Dobra, czekaj, wyjeżdżamy stąd.
<laughs>
<chuckles> Nie no, ale fajnie z tymi czołgami zrobili. A dodali coś jeszcze jakiegoś takiego właśnie wojskowego, czy nie?
No. Tak. Jeżdżę do ślizgowe sobie dodali.
Aż taki.
Dobra. Jak sobie bierzesz autko policyjne,
O, poczekaj, no. No.
to teraz możesz zmienić go w szeryfowskie,
O!
w military police, w state trooperów lub zwykłe police.
Kurde, ile tych wariantów.
Jest trochę wariantów. Dobra, to jedziemy, wieziemy cię do więzienia.
A, ja uciekłem.
<laughs> Nie, dobra, lecimy.
Łatwo.
To ja też uciekam. Widzowie, pamiętajcie, sub, dzwoneczka, łapka w górę. Jeżeli chcecie więcej sekretów, piszcie. Na razie, do kolejnego odcinka!
O!